Tu z kolegami z naszej brygady, a pracujemy w brygadzie, która zajmuje się obserwacją kreta polskiego. Praca nasza polega na obserwacji każdego rucha kreta. I dlatego wychodząc naprzeciw zrobiliśmy sobie pomysłowy szwedzki stół, szwedzki bufet. Mamy tu wszystko, co jest potrzebne do życia. Kubeczki, kawy, herbatki, jedzonko, talerzyki, widelczyki. Są samemu, proszę popatrzeć. Mamy też dużo takich oto puszek, ponieważ nasza praca jest bardzo nudna i spożywamy dużo tego napoju. O, tak to właśnie wygląda. Mamy też serweteczki. Proszę popatrzeć, podziwiać, jakie to jest pomysłowe. O, wszystko napoje. Mamy też swój czajniczek i kuchenkę mikrofalową, na którą przyrządzamy potrawy. Jest ona może nie bardzo za czysta, ale smacznie się w niej przyrządza potrawy. Tą kuchenką trzeba by zainteresować panią Gessler. To by nas dogoniła do tego, aby ją troszeczkę umyć i wyszorować i odkazić. Ale my jesteśmy zdania, że bakterie, które mogłyby się tu znajdować, one podczas przyrządzania posiłku tam wyginą i posiłek będzie smaczny. Jeszcze raz jeden rzut na ten piękny, niepowtarzalny szwedzki stół.